Witam was wszystkich z już kolejnego odcinka z gry Notoriety. I dzisiaj zrobimy sobie oto i to po cichu, ale czy ja dobrze wybrałam jego? Tak, jego. Pogramy sobie nim, bo mam skille same na Ghost. Jak widzicie, takie mam skille na Ghost. A więc nie powinno pójść tak źle, jeśli chodzi o to wszystko. I tak, tylko problem jest taki, że to coś mi się tu nie przyda. A bardziej mi się przyda to coś, ale to muszę kupić. Ojej, to było drogie. Body bags. No okej. Mamy body bagsy. Tak, mamy body bagsy. Mamy tak mało pieniędzy, bo wydałem na body bagsy. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zostało mi bardzo mało pieniędzy. I obrabujemy sobie tak. Pierwsze to po cichu. A potem zrobimy sobie to. To. Gdzie to jest? To po cichu. Ale nie na normal, tylko na very hardzie. A więc zacznijmy. Oczywiście samemu. Ale myślę, żeby zrobić do tego historyjkę, czyli kilka lat temu. Kilka lat temu, czyli rok 2010. Ameryka, USA. 1000, poniedziałek, 12 rano, powiedzmy. Dobra. Nie, chwila, moment. Czekajcie, czekajcie. To jest aby na pewno on? Nie, to nie on. Chwilka. Kilka lat temu. Rok 2010. 12 rano, poniedziałek. USA. USA, 12 rano, poniedziałek.
Jesteście gotowi? Znaczy, jesteście gotowi? Tak, musimy znaleźć koronę. Pamiętacie tego nowego? To. Krzysiek, 37 lat, typowy zabijaka. Okson, typowy gentleman, ale trochę nudziarz. I ja, cichy zabójca napadowy. Tak, tutaj Marek, nic się nie stało, tylko takie krzaki w ogóle to tam, no.
A, okej, zrozumiałem.
Okej, tutaj go schowamy. Myślę, że nikt tego nie zauważy. Czyli jeden już zginął. Kamery. Zapomniałem o kamerach. Okej, hakujemy tutaj. Hakujemy tutaj mocno, mocno, mocno tu hakujemy. Tutaj robimy te kamery. Ja wam trochę ściszę, bo ja nie wiem, czy mnie słychać. Dobra. Idziemy, idziemy. Cicho, cicho, cicho. Okej. Zaraz powinien zadzwonić. Tak, tutaj Andrzej, nic się nie stało, po prostu tak jakby, no to tyle. No.
A, okej, zrozumiałem.
Dobra. A tak, tutaj Krzysztof Jaja, no tak, tu nic takiego, po prostu tak, po prostu bez odbioru.
A, okej, zrozumiałem. Bez odbioru.
Dobra, chwilę sobie pozbieramy tutaj tego. Czy jeszcze Maciek został? Właściwie Maćku.
Nie wiem, ja mam bodybagsy, to lepiej skoczę po nie. Chodź, chodź. Tak, tutaj macie, nic się nie stało, po prostu się potknąłem. Tak, wszystko jest dobrze, bez odbioru.
Okej, bez odbioru.
Tam, pakujemy go. A nie widzieli mnie? Ochroniarz załatwiony. O nie, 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 to był zły pomysł. Dobra, dobra. Muszę skoczyć szybko po to. Zabijemy go sobie. Nie można zabijać cywili, ale muszę akurat. Zanim ktoś wyjdzie. Nikt nie idzie. Dobra. Okej. Dobra. Zabity. Można drillować. Chyba nikt tego nie usłyszy. Drillowanie rozpoczęte. Sobie tutaj wezmę. Okej. Dobra. Na razie idzie nam bardzo dobrze. Jeszcze mnie nikt nie widział. Nie. O, o. Hostage. Dobra. Robimy tak jak zawsze. Robię tak jak zawsze. Dobra, wszyscy są na ziemi. Niech pan za mną idzie.
Tutaj proszę pan do grupki idzie. Tutaj jeden z was. Już tu do grupki. Ostatnie słowo. Nie chcę umierać. A ty? Ostatnie słowo. Wiesz co? W sumie ty nie musisz umierać. W sumie on nie musi umierać. Ale dobra, na pewno muszę go zabić. Minusują mi tysiaka chyba za ludzi. Ale to tam tysiak to nic. Wiesz, zwłoki was zapakuję, żebyście przynajmniej nie śmierdzili. A, bo dobra, niech w sumie są. Ochroniarze załatwieni. Tutaj trochę dealujemy. Tutaj wasza dwójka nie żyje, tam jeszcze jeden żyje. Są czterech zmarłych, czterech cywilów. 12 tysiaków. Tutaj się raczej nikt z was nie ruszy. Co się będę? Co się będę? A to dwie osoby miały nie farta. Tak to jest. Czasami. O. Oczywiście tu pewnie nie będzie nic. Choć tu musi być to. Żyje tylko jedna osoba, a więc będę musiał tam przychodzić ciągle, sprawdzać, czy on nie ucieka, a jak będzie chciał uciec, muszę go niestety zabić. Na razie on się boi, więc nie ucieknie. Super delivery. Co wymyślili. No to a wasza dwójka musiała tutaj zginąć. To jest przykre, ale takie zasady.
Ktoś przyszedł? Nie, na razie nikt nie przyszedł. Ale jest dobrze. Gdzie ja tu rabowałam to? Obrabujemy naprawdę dużo. Dobra. On tu jeszcze nie próbował uciekać. Ta dwójka niestety miała pecha. Ale kradną 110 tysięcy. No nie tak źle, nie tak źle. O nie, to się tam zepsuło. Ile tam sekund zostało? A jest końcówka. A sobie tu pozabieramy wszystko. Dobra, jest dobrze. No myślę, że już to na luzie zrobimy. Ile już to trwa? 14 minut. Jeden taki napad 14 minut. To będzie naprawdę długi odcinek. Albo wiecie co, zrobimy sobie tylko dzisiaj to. Albo dobra, nagramy dwa odcinki. Nagramy dwa odcinki. Tak, dla przyjemności nagramy sobie dzisiaj dwa odcinki z tej gry. Bo co? Bo żeby nie było. Nagramy sobie dwa odcinki. Jak to się skończy, to wrzucę to na YouTube i nagram jeszcze jeden. Okej, tu jest ta korona, to ja się tu szybciej otwiera. Biorę to i uciekam. To jeszcze wezmę ten worek. I jeszcze ten jeden worek wezmę. Wsadzam go. I mogę uciekać. Dobra. To było na tyle dzisiejszego odcinka. Zaraz wrócę kolejny. Do zobaczenia wszystkim.